Cześć. Tak jak Wam obiecaliśmy, co jakiś czas będziemy dokonywać unboxingów różnych palet, żeby Wam pokazać, co na nich można znaleźć, jaka jest jakość, jakie niezgodności mogą wystąpić na, na poszczególnych paletach z, z poszczególnych sieci handlowych. No i czy po prostu, czy to są śmieci, czy to nie są śmieci, tak jak niektórzy piszą. Sami ocenicie, sami może zdecydujecie, czy chcecie takie palety sobie zakupić od nas, czy też to nie jest dla Was, więc zaczynajmy. Tutaj po napisie widzę, że będzie jakieś krzesło, fotel wiszący bodajże. Wstępnie wygląda na nowy. Raczej jest nowy, jest instrukcja do niego. Oczywiście wszystko trzeba przed wystawieniem na sprzedaż sprawdzić, przejrzeć, zobaczyć, czy są jakieś zarysowania. E, nie tak on był? Tak chyba się układał. I do tego wtedy można tak.
Dobra, daj na ja to potem bo się zepsuje.
No, no żeby też film nie miał godzinę, tylko chwilkę. Dobra, nożyczki sobie dam tu na tym. I tutaj jakiś hamaczek. Zobaczmy, w jakim jest stanie. Jest oryginalna folia, ale coś było tu na pewno wyciągane, bo widać, bo już nie jest na swoim miejscu. Ale czy ja wiem, wygląda całkiem uczciwie. Oczywiście wszystko do dogłębnego przeanalizowania, no bo tu nie będziemy tak. Ale z doświadczenia wiemy, że tu i z opinii oczywiście naszych klientów.
Wiemy, że tu dużo odpadów nie ma. Jakieś poszczególne przypadki, zarysowania. Na pewno coś tu wyjdzie na tej palecie takiego, co będziemy mogli pokazać dokładnie, o co chodzi. Co się zdarzyło. O. Fotel biurowy. Jest komputer desk. No tu już raczej o, widać, że były ślady montażu lub usiłowania montażu. Tak. No tu już można spodziewać się, że, że coś wyjdzie, tak? Co wyjdzie, czy coś wyjdzie. No, zagłówek. I są jakieś włosy. Więc na pewno było coś używane, więc tu już nie mamy do czynienia ze sto procent nowym przedmiotem. Ale jeśli ktoś sobie posiedział chwilę, może nie był dla niego wygodny, o, tu jakieś zabrudzenia, ale wygląda, że jest kompletny. Zabrudzenia ewentualne, pewnie otarcie może jakieś się zdarzy, o tu jest tak, oczywiście, że jest, ale ktoś tu posadzał brzydko. No ale mimo wszystko, no, jeżeli to krzesło nie ma jakichś wad mechanicznych, a nie spodziewałbym się, no bo co tu tak w zasadzie może być, no to te dwie trzy stówy myślę, że jest warto, tak czy siak. O, takie ładne krzesełko. A, jeszcze kółko. Dobra, z powrotem. Myślę, że nic poważnego nie ma.
No, na razie tak.
Raczej po prostu komuś się nie spodobało, tak.
Później to ogarniemy. A nie, jest.
To jest, o.
Lekko pęknięte.
No ale to, to wiesz, no, no tak, no, ta, no, obniża po prostu wartość tego przedmiotu, ale nie w żaden sposób nie dyskwalifikuje go do dalszej sprzedaży, tak?
Nie wiem, czy widać.
Gdzieś tam na, na jakichś marketplace'ach, na O L X-ach, w outletach stacjonarnych. Co tu mamy? Mamy hamaczek kolejny.
Hamaczek kolejny. Tu chyba cała nówka, tak. Tu raczej nigdy nikt tym nie grzebał. Łop! A nie, tu jest zabezpieczone. No, tu bym się nie spodziewał, tu, tu raczej sto procent, sto procent nowe.
Dobra, już prowadź.
Tu pewnie jakaś siateczka. Paletki są do kupienia na naszej stronie w w w. U nas tu na miejscu w Jaworznie przy ulicy Martyniaków piętnaście. Jesteśmy od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta piętnasta. Zachęcamy do odwiedzenia nas, wtedy też mogę więcej powiedzieć o tym wszystkim, wyjaśnić dokładnie, ale zapakowane. O, taka szafka.
No, instrukcja.
Tak. To jest taka narożna, no wszystko nowe. Ewentualnie do sprawdzenia jest kompletność, czy coś nie zginęło, ale raczej no, wstępnie wszystkie elementy są, tak? Cztery półeczki, trzy rureczki.
No. Daj dalej.
Dajemy dalej. Myślę, że nie ma co dalej szukać w tym. Też jakiś regał. A, regał na, szafka na buty. Szafka na buty. Szafka na buty. Jest napisane Schuhe. Dokładnie. To jest taka składana. No tu już, tu już z doświadczenia, jak sprzedawałem ten towar na Allegro z, dawno, dawno temu, to no, trzeba wszystko przeliczyć, bo po prostu może nie być, e, może nie być jakiejś kształtki, przedłużki, rureczki.
Pokaż do kamery bliżej. W dół. O tak, o tak.
No, w przypadku takich szaf no, niezbędne jest liczenie. Jeżeli chcemy mieć sto procent pewność, to sprzedajemy, tak? No bo, no bo nikt nie wie, w jakim stanie ktoś to odesłał, tak? Ale wygląda na nowe, nie na używane. O, tu jakiś wieszak na kółkach.
Gdzie to żeś poszedł?
Wieszak na kółkach.
Wyciągamy. Kółka wyglądają na niejeżdżone, więc wstępnie jest dobrze. Przytrzymaj może Anuta, żeby to się nie rozsypało wszystko. O, ała, nie z moim palcem. No. No, a tu jest jakaś rysa, nie wiem, czy ją będzie widać. Z tej strony. A tu nie będzie nawet jej widać, to szkoda. No ale jest, tak?
Cztery kółka są, to najważniejsze.
Tak. Działa, wieszak działa. Będzie działał, będzie służył komuś, jest do sprzedaży. Za jakieś drobne oparcia trzeba coś tam ewentualnie obniżyć cenę. I to jest wszystko w tym temacie tego wieszaka na kółkach. To jest e, to jest to samo chyba co wcześniej otwierałem, ta szafka narożna.
Coś.
E, a, ta co dałaś tam. Tak? No to mamy jeszcze jedną. Trzeba by zobaczyć, czy ten sam klient może nawet odesłał. Otwórzmy. Jak już robimy film, to róbmy. Tak. Może tak będzie najlepiej to zgapić. No.
O, widać. Dobra.
No.
Następny.
Myślę, że sto procent nowy. Tak wygląda.
To jest to samo. Chyba ten wieszak na kółkach?
Tak. Kolejny wieszak na, kół na kółkach.
Tylko mniejszy chyba.
No, kod jest inny, więc to jest jedenaście, a ten jest trzynaście, więc będzie coś innego.
Mniejszy, inny.
Inny w ogóle. O właśnie, pewne akcesoria.
Mm. Które wpadły do środka.
No tak to jest właśnie. O!
To będzie rośnie.
Trzeba by było położyć jakiś kartonik, żeby tego nie ubrudzić i to rozkładać.
Dobra, przejdźmy po prostu dalej. To jest wieszak. No.
No. Powinien być cały, tak jak tamten.
A jak nie, to może bardzo zakopać, wyrzucimy.
Za dużo liczenia. Tak na film. Ten film ma na celu. To są dwie te same rzeczy. Też chyba nie ma się co doszukiwać, bo to widzę, że wszystko tak jak fabryka. No, półeczki.
Nie pokazać do kamery.
Półeczki. Fabrycznie zapakowane jeszcze nawet. Odkładamy na bok, dziewięćdziesiąt pięć procent nowy, nic tam nie będzie. O, mamy drapak dla kota, o mój Boże. Boże. dwadzieścia siedem kilo waży. No to będzie na pewno nie mały. O, to takie, takie fanty się lepiej pokazuje. Proszę. Widać?
Mhm. Znaczy no, instrukcję trochę, nie? Bo...
No to tak, do tyłu, nie? Będzie widać.
No widać.
No.
Wyciągasz?
Nie ma co wyciągać, bo to nawet, to, to nawet nie było chyba wyciągane nigdy. No, aczkolwiek, o, widzicie? Widzicie, aczkolwiek, no nie. Aczkolwiek, aczkolwiek, chociaż śruby tu były, ale jakichś większych zabrudzeń od kota nie czuję. Prawdopodobnie jakaś powystawówka.
Załóżmy, że powystawowy.
Co?
Załóżmy, że powystawowy.
Powystawowe, no mogą być tu jakieś drobne.
No nie będziemy skręcać.
No na pewno nie.
<laughs>
Na pewno nie będziemy skręcać, dlatego zawsze piszę, że to, to nie jest jakiś sto procent A, tylko po prostu są zwroty konsumenckie i zawsze się coś może zdarzyć, ale naprawdę kto już to od nas bierze, to wie, że Że nie ma lipy, jak to mówią. O, coś tu jeszcze pokażemy. Jak to mówią, nie ma lipy. Nie ma lipy. Troszkę trzeba pogrzebać sobie ewentualnie, żeby sprawdzić jakość, czy wszystko jest ok, ale, ale nie tak dużo znowu, żeby można. Nie wiem, jak ktoś, ktoś pokleił. Jak to ktoś pokleił, czy tutaj jest, ale pokażę to w ten sposób. Widać?
Mhm. Jakiś... Co to jest? Jakaś szafka?
To jest, o,
Skrzynia.
to jest szafka,
Do się...
pojemnik na śmieci? Nie wiem. No ale raczej jest nowy. Tak, do seg... Patrz, tu są takie metalo... materiałowe te do segregowania, wiesz o co chodzi. Yy, bielizny.
Aha, że...
No. Fajny fancik.
No, jak ktoś ma dużą łazienkę, to na pewno. Albo pralnię.
Bardzo ładny. Tutaj nam się to wszystko rozpieprzyło. O! Tak. Eee, może pozbyjmy się tego drugiego. To nie martwi, że za chwilę dostanę w plecy. To trzeba tak. Jest parasol.
Znaczy,
Nie ma to jak taśma. Ah. Tak, tak, tak. Jeszcze tu. No, tu już mamy używkę. Widać. O, widzicie, zarysowania. Tu jakieś ślady używania. Tu jakieś coś.
jak zwykle ktoś dzwoni.
Jak zwykle ktoś dzwoni. No ale wstępnie wygląda na kompletny. Wszystko do przeanalizowania. Także tu mamy na pewno sprzęt używany. W jakim stanie to jeszcze trzeba do tego dojść. Regał.
Ciężko meble pokazywać na unboxach.
No trzeba by było składać, no.
Trzeba by było składać. Widzę, że jest osiem nóg.
Tu pokaż.
Pół, półki są też. Więc powinno być ok. Tak jak mówię, to jest tylko film podglądowy.
Pokaż pudełko po prostu z góry. W sensie otwarte. Żeby nie było, że tam jest, wiesz.
Chuck Norris.
No, tu widzicie jakieś półki. Nie będziemy tego składać, no bo nam się po prostu nie chce, a film wtedy trwałby godzinę. A już mamy dwadzieścia minut.
No, wolimy. Ła, coś tu też jest wielkiego. Jak to otworzyć najlepiej? Najlepiej to otworzyć tak, żeby to pokazać. Co to będzie? Albo nie, nawet. Najlepiej tak. dwadzieścia cztery kilo, ciekawe co to się schowało. No dobra, tu też jakiś mebel, ale pokaż, jak to wygląda, jak to jest zapakowane.
Trzymaj środki.
Gdzieś może nie wyciągaj tych styropianu, bo to później...
Złożymy.
No.
Tak widać.
Do trampoliny, tak? Dobrze myślę? No tak. Do trampoliny
To możemy pokazać.
to łatwo pokażę, no ale po co to wyciągać? No to jest...
Że jest całe niepotargane.
No jest nowe, nie?
Trzymaj z jednej strony. Jak widać, no.
Dobra, schowaj mi to.
Dobra. To ja rozchowam na boku.
To chyba jeszcze jedno takie. L G T. No, tu jest jeszcze jedno takie jak wcześniej.
To jest ta szafka.
Tak. Zobaczymy, czy też będzie tak fabrycznie zapakowane, czy będzie już jakiś...
Nie. Tak samo jak tu. Po prostu.
To samo.
Tak, po prostu ktoś oddał, bo nie przyjął paczki prawdopodobnie, no bo
Rozmyślił się, no.
nie, bo tu było uszkodzenie pudełka, tak jak widać, tu jest zabezpieczenie uszkodzone, ale na mebla nie poszło. Także tu też powinno być bardzo dobrze, a jak nie, to chociaż dobrze. O! Dwa regały, pod spodem znowu dwa regały, cztery, cztery regały stalowe, ciężkie, dwadzieścia sześć kilo paczka.
No to licz. <laughs>
Patrzcie.
Yy, nie widać. O.
Tak to jest spakowane. Raczej nie było nigdy wyciągane, bo ciężko później w ten sposób to jeszcze raz spakować. Tak. O, tu jeszcze taka sama paczka. Zobaczcie. Widać?
Nie, musisz przechylić na dół, na dół przechylić. Widać z daleka, tylko na dół trzeba przechylić.
Ale tu będzie, o. Tak samo, taka sama sytuacja, pięknie popakowane. Powinno być wszystko ok. Myślę, że jest ok. Tak jak widzicie, no, nie da się wszystkiego tak dokładnie pokazać, no. My za was tej pracy nie wykonamy. Możemy tylko troszkę tutaj wam tego tematu naświetlić. Jak to wygląda, jak to się odbywa tutaj u nas, jaka jest ta, jaki ten asortyment można znaleźć. Ale reszta roboty należy do was. To wy musicie to wszystko przejrzeć, przeanalizować, za ile to można sprzedać i przede wszystkim sprzedać.
No i ta paleta jest na sprzedaż już ze specyfikacją.
I ta paleta też jest już na sprzedaż, więc jeżeli ktoś chce tą paletę stricte, która była otwierana, zgłasza się do nas w wiadomości prywatnej najlepiej albo przez telefon i może sobie ją kupić. W następnych unboxingach postaramy, bo teraz jesteśmy tylko z żoną we dwójkę, postaramy się, żeby ktoś był jeszcze, jakaś osoba trzecia, która w międzyczasie będzie, ja będę odmykał pudełka, to będzie analizować po kodach, ile te, te rzeczy są warte, żeby na koniec stworzyć takie podsumowanie, po prostu ile tych przedmiotów było, jakiej wartości i ile byście mogli na takiej palecie sobie na przykład zarobić. Cześć wszystkim, pozdrawiam i zapraszamy do nas. Cześć!